McLaren pędzi po mistrzowski tytuł, Charles Leclerc czyżby rozważał odejście z Ferrari, Max chce się rozprawić z demonami Singapuru, a Carlos Sainz jeździł samochodem ojca. Zaczynamy. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam Was na w oku padoku przed Grand Prix Singapuru. I tak, to wszystko, co padło na początku, pojawi się oczywiście w trakcie tego odcinka. Zakładam, że najbardziej interesujące są te opcje odejścia Charlesa Leclerca i czy rzeczywiście to rozważa. Natomiast będzie na koniec kilka ciekawostek związanych z Grand Prix Singapuru. Prosiliście mnie zresztą w komentarzach o tym, żeby więcej coś mówić a propos jakiegoś danego wyścigu przed tym wyścigiem, więc bardzo proszę. No i w sumie ta historia Carlosa Sainza juniora z Carlosem Sainzem seniorem też jest bardzo interesująca. Słuchajcie, zaczynamy od walki o tytuł jeszcze raz, no bo McLaren ma szansę <laughs> po raz kolejny na przypieczętowanie tego mistrzowskiego tytułu i ciągle pobicie rekordu. Rekord zdobycia tytułu konstruktorów należy również do McLarena z osiemdziesiątego ósmego roku, pięć wyścigów przed końcem sezonu, teraz będzie sześć wyścigów przed końcem sezonu, no ale przypominam, że wtedy było mniej wyścigów, no tak czy inaczej, wydaje mi się, że musiałby się zdarzyć kolejny cud, tak jak w Baku, żeby tytułu nie zdobyli. Czego potrzebują? Potrzebują po prostu trzynastu punktów. Już bez względu na rywali muszą zdobyć trzynaście punktów i wydaje mi się, że patrząc na to, jak sobie radzili ostatnio na takich torach, plus rok temu w Singapurze, plus jak w ogóle sobie radzą w tym sezonie, no bo ciągle wygrali dwanaście z siedemnastu wyścigów, no to trzynaście punktów to powinni zdobyć. Ale Singapur jest zdradliwy. Singapur zawsze jest wyzwaniem, więc ciągle nie stawiajmy jeszcze kropki nad i. W klasyfikacji kierowców oczywiście fenomenalna sytuacja, dwadzieścia pięć punktów przewagi Oscara Piastriego nad Lando Norrisem, sześćdziesiąt dziewięć nad Maxem Verstappenem. Max uwierzył, że znowu może walczyć, że znowu może próbować wcisnąć się do tej walki o mistrzowski tytuł. Oczywiście musi realizować wszystko krok po kroku i nie napinać się na tytuł, tylko napinać się na dobre wyści- rezultaty w wyścigach. I tyle. A co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Będzie też fragment ciekawego dosyć wywiadu w trakcie tego odcinka z Gian Piero Lambiase o tym, w jaki sposób musi się komunikować z Maxem Verstappenem, więc bądźcie czujni. E, chciałem na chwilkę nawiązać jeszcze do tej smutnej w sumie historii e, Lewisa i Roscoe, który to Roscoe odszedł w niedzielę wieczorem na rękach Lewisa Hamiltona i jak napisał Lewis, to był jego największy przyjaciel, no bo wiadomo, już pisaliście też o tym, jakie są związki ludzko-zwierzęce i że każdy, kto przeżył coś takiego, wie, o czym pisał Lewis. Natomiast już zostawiając ten wątek, post związany z tym, jeśli oczywiście zaliczymy go do postów związanych z Formułą jeden, wygenerował dziewięć przecinek siedem miliona polubień na Instagramie, co przebija zdjęcie Lewisa Hamiltona z Ferrari F czterdzieści w Maranello, które miało pięć przecinek siedem miliona polubień, co było rekordem w social mediach związanych z Formułą jeden, więc nie wiem, czy tego Roscoe z Lewisem zaliczamy do rekordu, czy nie, to już zależy od was, ale po prostu odnotowuję. Jak zwykle przy okazji Grand Prix Singapuru trzeba się przygotować na różne tam specjalne kaski przede wszystkim. Zwracam uwagę na kask Alexa Albona razem z UNICEF-em, ale też na przykład inne kombinezony, to akurat związane ze sponsorem będzie miał Red Bull. No ale wiadomo, Singapur jest takim wyścigiem dosyć wyjątkowym, takim azjatyckim Monako, chyba śmiało możemy tak powiedzieć. I każdy chce się tam jakoś pokazać. No to co? Gotowi na te różnego rodzaju newsy transferowe? Tak, kilka źródeł podało ostatnio, że Charles Leclerc bada grunt i że jego sztab menedżerski rozmawiał z Mercedesem, z Red Bullem i z Astonem Martinem. Natomiast myślę, że rozmawiają ze wszystkimi i tak to jest, że gdzieś tam pod koniec jakiegoś kontraktu każdy kierowca bada grunt. I to jest z jednej strony sprawdzenie możliwości, nie wiemy, z czym się będziemy mierzyć w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym, biorąc pod uwagę zmianę regulacji technicznych, ale też pamiętajmy, że podbicie możliwości negocjacyjnych. I wcale się nie dziwię, że Charles Leclerc rozgląda się za innymi możliwościami z jednego prostego, prostego względu. Każdy kierowca, każdy, marzy, powiedział o tym Robert Kubica, marzy o mistrzowskim tytule, marzy o tym, żeby jeździć w Ferrari. Jazdę w Ferrari ma odhaczoną Charles Leclerc i naprawdę zrobił i robi cały czas dla Ferrari bardzo dużo, natomiast chciałby do licha powalczyć o ten mistrzowski tytuł, a na razie Ferrari niespecjalnie daje mu taką szansę. I yy, ja, tak jak każdy kierowca, marzę o tym, żeby jednak taką szansę dostać. W związku z tym, gdyby miał gdzieś powalczyć o ten tytuł poza Ferrari, no to myślę, że w końcu podejmie taki krok, bo, bo każdy by tak zrobił. I to nie jest nic nadzwyczajnego. Natomiast jestem ciekawy tutaj waszej opinii. Załóżmy, że Ferrari nie dowozi w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym i wiadomo, że mogą mieć problemy. Oczywiście nie wiem, czy tak będzie, no ale na początku sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego załóżmy, że nie są w najlepszej pozycji i widać, że będą mieli problemy i Charles Leclerc decyduje się, żeby poszukać innego zespołu. Gdzie byście go pchnęli? Ja chyba, szczerze mówiąc, wydaje mi się, że z tych wszystkich mo- możliwości teoretycznych e, tak naprawdę, no to chyba McLaren, ale kogo by tam się mieli pozbyć? Czy woleliby na przykład Charlesa Leclerca zamiast Lando Norrisa? No bo w Mercedesie wiadomo, że będą mieli Kimiego Antonellego, chyba że totalnie nie będzie dowoził. George Russell, ciągle tam jest kuszony Max Verstappen. Kurczę, będzie się działo w tym sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym transferowo. Będziemy śledzić oczywiście wszystkie te zdarzenia. Przy okazji tych, tych rozważań transferowych pojawiły się też wstępne informacje, że Arvid Lindblad będzie w przyszłym sezonie jeździł W Racing Bulls i to nie jest nic zaskakującego, bo już o tym mówiłem i to jest dosyć sensowne rozwiązanie i też Racing Bulls, rodzina Red Bulla, szuka nowych kierowców. No więc tam się zwolni jedno miejsce. Czyje? Czy to będzie miejsce Yukiego Tsunody, czy Liama Lawsona, no bo raczej nie Isaaca Hadjara. Wiadomość z dzisiaj, czyli z czwartku, bo w czwartek nagrywam ten odcinek, a dotyczy McLarena, który zaskakująco i w trybie natychmiastowym rozwiązał kontrakt z bardzo obiecującym, ale jednak krewkim irlandzkim juniorem, czyli Alexem e, Dunnem. W momencie, kiedy nagrywam, nie wiadomo, o co chodzi. Czy on coś przeskrobał, czy się pojawiły jakieś możliwości e, transferowe. Nie wiem, ale jest to dosyć zaskakujące, więc to też trzeba będzie śledzić. Śledzić będziemy zapewne również dwudziestego ósmego października zacznie się proces Felipe Massy z Formułą jeden o sezon dwa tysiące ósmy, w którym stracił mistrzowski tytuł na rzecz Lewisa Hamiltona, jednym punkcikiem przegrał, ale wszystko się rozbija oczywiście o Crashgate, czyli o wyścig w Singapurze, który Renault ustawiło pod Fernando Alonso, każąc Nelsonowi Piquetowi juniorowi rozbić się w konkretnym miejscu, żeby wyjechał samochód bezpieczeństwa. Fernando Alonso miał dużo zatankowanego paliwa, inni nie, inni musieli zjeżdżać do alei serwisowej albo zjechali i dostawali karę, albo po prostu znaleźli się w gorszej sytuacji strategicznej. W najlepszej, podziwo, znalazł się wtedy Fernando Alonso. Kłamstwo wyszło na jaw, Nelson Piquet junior przyznał się do tego wszystkiego, jeden z pracowników Renault potwierdził to wszystko. No i rusza proces, domaga się osiemdziesięciu tam chyba dwóch milionów dolarów Felipe Massa, chciałby przywrócenia mistrzowskiego tytułu. Co jest tego możliwe? Nie wiem. Myślę, że gdyby mu przyznano tytuł, to to otwiera też drogę dla Mercedesa o sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Skomplikowana dosyć sprawa. Natomiast tak, Bernie Ecclestone, który przyznał, że wtedy z Maxem Mosleyem już nie chcieli kombinować i odpuścili, twierdzi, że niespecjalnie coś pamięta z tamtego czasu. Maxa Mosleya już nie ma. Pat Symonds mógłby zeznawać, ale co powie, no to też nie wiem, co mógłby powiedzieć. I kto tam nam jeszcze zostaje? No oczywiście Nelson Piquet junior. Jaki, z kim jest komitywie i co chciałby powiedzieć na tym procesie? Bardzo ciekawe. Ciekawe też, co powie sam Fernando Alonso. Pewnie powie, że nie miało niczym zielonego pojęcia. I jako kierowca uznawany za tego, który ma największy przegląd pola i tego, co się dzieje w wyścigu, inteligencji wyścigowej, oczywiście nie dało mu do myślenia, dlaczego jedzie w miarę z przodu z tak mocno zatankowanym samochodem. Przecież to nie miało żadnego sensu. Dziwne, prawda? No w każdym razie ostatecznie wygrał ten wyścig, a przynajmniej tak jest zapisane w statystykach i do tego się odnoszę, bo moralnie to raczej nie bardzo. Bardzo ciekawa rzecz w Singapurze przed nami. Mianowicie będzie piekielnie gorąco i wilgotno. I teraz po raz pierwszy w historii Formuły jeden zostało wydane takie oświadczenie, notatka dyrektora wyścigowego o tym, że są Warunki, które zagrażają zdrowiu kierowców. Temperatura powyżej trzydziestu jeden stopni. W związku z tym można korzystać z systemów schładzających. No i te systemy schładzające, czyli ta pompa, która przez takie specjalne rurki pompuje ciecz do koszulek, które mają te rurki. Można z tego skorzystać? Nie trzeba. Oznacza to doważenie samochodu. Oczywiście wszystkie samochody mają system, no ale też można mieć płyn, można nie mieć płynu. dwa kilogramy w kwalifikacjach i w treningach, pięć kilogramów w wyścigu. Można zrezygnować z tego i dostać dodatkowy balast. Jak podejdą do tego kierowcy? Bardzo jestem ciekawy i nie mam zielonego pojęcia. Przypominam, że George Russell miał cholerne problemy w, w Singapurze i przegrzał kiedyś organizm, fatalnie się czuł. Ja muszę przyznać, że też kiedyś przegrzałem organizm. Jechałem na wycieczkę, na taki obóz tenisowo-żeglarski i pamiętam, że był potworny upał, autokar, taki stary autosan bez klimatyzacji, no było piekielnie gorąco i nigdy w życiu się chyba tak źle nie czułem z upału. No było naprawdę jeden dzień bardzo, bardzo źle. No i teraz pytanie dla kierowców, czy wolą trochę niewygody, czy, ale z kolei żeby było przyjemniej, czy żeby było mniej przyjemnie, ale lepiej ten balast umieścić na przykład, żeby był lepiej samochód wyważony. Nie wiem, nie wiem. Pamiętam, co mówili też kierowcy, że ten system rurek nie jest specjalnie wygodny i że tam jakiś element wbija się też w biodro w fotelu i że to też przeszkadza. No więc jeżeli komuś będzie przeszkadzać, no to pewnie kiepsko to może wyjść. Natomiast gdzieś tam po jakichś testach z kolei George Russell się wypowiadał, że to jest dobry pomysł i że on chciałby z tego korzystać. Kto skorzysta, kto nie skorzysta? Przekonamy się w trakcie tego weekendu. Jak zwykle zapraszam do Eleven Sports, bo tam będą wszystkie sesje treningowe i kwalifikacje i wyścig, który skomentuję razem z Mikołajem. No i też dodatkowo studia oczywiście przy każdej sesji. No i teraz jeszcze jest jeden wątek z tym związany. trzydzieści jeden stopni to jest ta temperatura graniczna, powyżej której dyrektor wyścigu może wydać ten komunikat. Ja mam wrażenie, że powinni to trochę zmienić, bo temperatura temperaturą, ale te, te warunki odczuwalne dla kierowcy, no to jest inna sprawa. I trzydzieści jeden stopni w Singapurze to nie jest trzydzieści jeden stopni na przykład w Katarze, chociaż akurat w Katarze, kiedy dochodziło do tych problemów zdrowotnych w tym wyścigu z ograniczoną liczbą okrążeń na danej mieszance, no bo one nie wytrzymywały na tych agresywnych tarkach. Tam też wtedy było bardzo wilgotno. Zazwyczaj w Katarze tak wilgotno nie jest, wtedy było wilgotno i ta wilgoć dodaje w odczuwalnych warunkach zdecydowanie więcej do temperatury niż tam, gdzie jest sucho, więc być może inne wartości powinny być brane pod uwagę. Max Verstappen musi się rozprawić z duchami Singapuru, bo to jest tor, na którym nigdy nie wygrał. Jak sobie weźmiemy wszystkie tory w kalendarzu, wygrywał, a w Singapurze posłucha. Była szansa w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale tam takie Pechowe, mokre kwalifikacje, gdzie nie miał już, jechał po okrążenie na pole position, ale dostał komunikat, że musi zjechać, bo nie ma już paliwa na to okrążenie. I się wściekał strasznie, no ale musiał zjechać. W kwalifikacjach super sobie poradził Sergio Perez, na starcie wyścigu wyprzedził chyba Charlesa Leclerca, jeśli dobrze pamiętam, i wygrał ten wyścig. I Sergio Perez ma zwycięstwo w Singapurze, a Max Verstappen nie ma. Wcześniej była dominacja Mercedesa, no więc tam niespecjalnie miał czego szukać Max Verstappen. Później inni spisywali się dobrze na tym torze, Red Bull niespecjalnie dobrze sobie radził, ostatnio mieli dosyć poważne problemy. Ten sezon, w którym wygrali wszystkie wyścigi poza jednym, to był właśnie Singapur, wygrany przez Carlosa Sainza w dwa tysiące dwudziestym trzecim z kolei roku. Także no ma porachunki z Singapurem Max Verstappen. Pytanie do Was. Poradzi sobie w końcu, czy nie? Czy Red Bull uporał się z tymi demonami wolnych zakrętów w sytuacji, kiedy mają mało, kiedy powinni mieć dużo docisku? To jest dla nich wyzwanie i też bardzo nierówny tor w Singapurze, gdzie podskakują samochody, źle wpływał na zawieszenie, którego używa Red Bull. Także kolejny ciekawy wątek na to Grand Prix Singapuru. No to skoro o Maxie już powiedziałem, to w Wall Street Journal ciekawy wywiad z Gianpiero Lambiase, czyli inżynierem wyścigowym Maxa Verstappena. Kilka cytatów przytoczę, bo one moim zdaniem najlepiej oddają klimat, w jakim pracują i to, jak to wszystko postrzega Gianpiero Lambiase. Jesteś na łodzi płynącą rzeką, a wokół pełno krokodyli, opowiada Gianpiero. Zajmujesz się najbliższym krokodylem przy łodzi, to wszystko, co robimy. Nie da się o wszystkim naraz, czyli trzeba rozwiązywać problemy jeden po drugim. E, czyli robisz to, co w danej chwili jest najlepszego dla kierowcy. Jeśli zaczniesz zastanawiać się, co mówisz, to znaczy, że już zgubiłeś się w show biznesie. Ma rację Gianpiero Lambiase, inżynier wyścigowy musi być zdecydowany, musi mieć rację, budować swój autorytet, kierowca musi mu wierzyć, bo nie ma takiego oglądu sytuacji jak inżynier wyścigowy. No i dalej tłumaczy Lambiase. Jeżeli chodzi o to, o jego komunikację z Maxem Verstappenem. Jesteś całym jego kręgiem znajomych naraz. Ojcem, psychologiem sportowym, najlepszym przyjacielem i najgorszym wrogiem. Wszystkim. No tak jest, bo z jednej strony go wspierasz, z drugiej strony musisz czasami <laughs> przyjmować na siebie ciosy, jak tam się nie zgadza z jakimiś decyzjami strategicznymi, dobrze mu doradzać, yy, mówić o tym, co, co się dzieje, wspierać go, motywować go. To wszystko musi mieć inżynier wyścigowy, zobaczcie, nie? Niełatwa fucha. Z Maxem jest też dosyć specyficzna sprawa, bo po pierwsze to Max, po drugie Holendrzy tak mają i jest dosyć bezpośredni. Tak jak bezpośredni był Niki Lauda na przykład, chociaż nie był Holendrem. No i dalej mówi Gianpiero Lambiase, jeśli spróbujesz mu schlebiać, to już o samym Maxie, owijać w bawełnę, być jego najlepszym kumplem i przytakiwać, stracisz go w ciągu kilku miesięcy, bo Maxowi nie o to chodzi. Nie chodzi o to, żeby właśnie było miło, tylko chodzi o to, żeby było skutecznie, żeby mówić sobie prawdę, żeby mówić sobie szczerze, żeby mówić to, co w danej sytuacji trzeba powiedzieć, a nie odwlekać, oszukiwać i robić coś tylko po to, żeby było miło, bo nie o to chodzi w wynikach, bo w wynikach nie ma adnotacji, czy było miło, czy nie miło, tylko jest, czy ktoś wygrał, czy nie wygrał. Jedna jeszcze sprawa e, związana z Charlesem Leclerciem. Mm, odkładając już te animozje związane z oddawaniem pozycji w Baku, bo zakładam, że tam sobie wyjaśnili i nie wiem w końcu, czy to było mm, celowe ze strony Lewisa Hamiltona, czy też niecelowe, ale Charles Leclerc miał problemy z jednostką napędową, która przerywała przez dziesięć okrążeń. Między innymi dlatego zostali poproszeni o zamianę miejsc, uwzględniając strategię i uwzględniając te problemy Charlesa Leclerca. I teraz Charles Leclerc domaga się wyjaśnień. Zostało obiecane mu przez Ferrari, że otrzyma wyjaśnienia dotyczące tej jednostki napędowej. Jak rozumiem, te wyjaśnienia się nie pojawiły i Charles Leclerc chciałby wiedzieć, co tam do licha się działo, czy to się jeszcze jakoś będzie powtarzać, jak sobie radzić z tym. Mieli to rozrobić, a do tej pory nie rozrobili. Fred Vasseur ocenił, że problem kosztował Leclerca około pół sekundy na okrążenie i obiecał znaleźć jego przyczynę przed Grand Prix Singapuru. Mieliśmy problem z silnikiem Charlesa i teraz będziemy go badać, nawet jeśli wydawał się marginalny, wystarczyłby uniemożliwić mu wyprzedzanie na prostych, co tłumaczy, dlaczego utknęliśmy za Lawsonem, powiedział szef Ferrari. No pół sekundy okrąże- na okrążeniu straty na tym jednym elemencie to jest bardzo dużo. Tam Andrea Stella szacował, że trzeba mieć siedem dziesiątych sekundy przewagi w tempie, żeby móc kogoś wyprzedzić. Także pół sekundy to było dużo. Carlos Sainz, i to jest bardzo fajna historia, junior, e, został wzięty przez Carlosa Sainza seniora na przejażdżkę Fordem. Fordem, Raptorem, tym, którym będzie jeździł w Dakarze. Jest taki e, kilkukilometrowa pętla, na którym senior sobie testuje. Posadził juniora za kierownicą i mówił jedź. No i Carlos Sainz ostatnio o tym opowiadał, no, że tam próbował jechać, próbował znaleźć jakieś tempo, ale że no trudno jest się oswoić i trudno jest w ogóle uwierzyć, że ten samochód potrafi jechać takim tempem po tak trudnym terenie. A ojciec mu cały czas mówił ciśnij, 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 jeszcze, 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 masz jeszcze rezerwę. I Carlos cisnął, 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 a ojciec cały czas mu mówił szybciej, szybciej. Powiedział, że <laughs> nabrał jeszcze takiego większego szacunku do ojca, bo rzeczywiście jazda w Dakarze to jest zupełnie inny świat. A przypominam, że Fernando Alonso sobie w tym Dakarze radził całkiem, całkiem nieźle, ale też dla Carlosa Sainza chyba fajna przygoda. No i oni tam się naprawdę mocno motywują razem z ojcem. Ojciec Carlosa Sainza jest na pewno zdecydowanie bardziej bezwzględnym sportowcem, chyba tak bym go nazwał, i taką szorstką osobowością niż Carlos Sainz junior. I no cały czas sobie myślę o tym, że jakby Carlos Sainz i Max Verstappen się znaleźli znowu w jednym garażu, to nawet nie chodzi o relacje między nimi, tylko chodzi o relacje również między ojcami. I Carlos Sainz senior kontra Jos Verstappen, piekło na ziemi. Słuchajcie, to teraz jeszcze będzie o Audi, króciutko, a później, yy, a później o, o ciekawostkach kilku z Singapuru. Jeżeli chodzi o Audi, Jonathan Wheatley ostatnio mówił o tym, jak pracują z Audi nad jednostką napędową na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty i kilka takich krótkich, ale ważnych punktów. Silnik od jakiegoś czasu pracuje na hamowni, obecnie prace Koncentrują się na niezawodności. W grudniu po raz pierwszy zostanie połączony z nadwoziem. To jest bardzo ważny moment, to jest małżeństwo, tak się na tym mówi, o, o tym mówi, jak silnik jest zespolony z resztą samochodu. No i program symulatorowy zespołu także zaczyna skupiać się na sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym. Na razie jest zbyt wcześnie, by mówić o osiągach, twierdzi Jonathan Wheatley. Tak naprawdę wszystkiego dowiemy się dopiero w pierwszych kwalifikacjach i w wyścigu otwierających sezon w Melbourne. No tak jest, no bo gdzieś tam jakieś plotki oczywiście mają przez różnych pracowników, znajomych, co się dzieje w różnych garażach. Przypominam, że no więcej mocy będzie pochodzić z silnika elektrycznego, z baterii. Ale tutaj pada jeszcze takie jedno ciekawe zdanie w F jeden Planet. Według raportów tylko jeden producent, prawdopodobnie Mercedes, jest naprawdę w dobrej formie. Dwóch ma spore opóźnienia, a inny boryka się z problemami konkurencyjności po wyborze innej formy biopaliwa niż rywale. O piątym producencie wiadomo najmniej. No czyli mamy cały czas tak Mercedesa, mamy Hondę, która będzie z Astonem Martinem, mamy Red Bulla, który będzie y, oczywiście pod marką Forda i mamy Ferrari, no i oczywiście Audi, o którym już wspomniałem. Także pff, bardzo to będzie też y, interesujące i myślę, że za jakiś czas zaczną docierać, ale raczej pod koniec roku informacje o tym, gdzie jaki producent jednostek napędowych się znajduje. No to na koniec jeszcze te rzeczy związane z Singapurem. Lando Norris zawsze w Singapurze w Q trzy i zawsze punktuje w wyścigu. Ferrari jest tutaj super solidne w kwalifikacjach, siedem na piętnaście razy pole position zdobyło, ale w wyścigach gorzej. Jeżeli chodzi o te zwycięstwa w wyścigach, dwa tysiące ósmy Fernando Alonso, no to, to jest to Crashgate otwarcie, później yy, Lewis Hamilton w McLarenie, później Fernando Alonso w Ferrari, następnie era Sebastiana Vettela w Red Bulla, w Red Bullu trzy sezony, później Hamilton, znowu Vettel, ale w Ferrari, Mercedes, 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 znowu Sebastian Vettel w Ferrari, on tam w ogóle jest rekordzistą, jeżeli chodzi o liczbę okrążeń na prowadzeniu, później dwóch wyścigów nie było, Sergio Perez, tam gdzie właśnie Max Verstappen nie dokończył okrążenia kwalifik- kwalifikacyjnego, Carlos Sainz, który odebrał to jedyne zwycięstwo, bo tak Red Bull wygrałby wszystkie wyścigi w sezonie i w zeszłym sezonie Lando Norris, tak to wszystko wygląda. I teraz uwaga, od początku tego weekendu pada i padać będzie. To są, e, jeśli ktoś był w Azji Południowo-Wschodniej, to wie, że to są takie deszcze czasami trudno przewidywalne, mogą być intensywne, e, szybko przychodzą, szybko odchodzą, wysoka też temperatura, tor szybko wysycha. No ale przy tych bandach, w tych warunkach, w tej temperaturze, kiedy dwie godziny trzeba siedzieć za kierownicą, no bo te, pamiętajmy, że wyścigi mają limity czasowe, które też dochodziły czasem do do tej granicy w Singapurze. Dla kierowców to jest nieprawdopodobnie intensywny wyścig, dużo tracą płynów, wskakują później do bali z zimną wodą, z lodem, po to, żeby schłodzić organizm i to jest naprawdę ważne dla, dla organizmu, bo dostają super, super w kość. Niektórym zacinały się te mechanizmy do podawania napoju i nie jeździli w ogóle bez napoju. Chyba Kevin Magnussen? Nie, Kevin Magnussen miał problem, a ktoś jeździł. A, już wiem, Logan Sargeant jeździł bez napoju, ale powiedział, że w Miami jest najgorzej, że Singapur to przy Miami małe miki. No także każdy ma tam jakieś swoje spostrzeżenia. Słuchajcie, szykuje się bardzo ciekawy weekend, także bądźcie z Eleven Sports. Ja melduję się oczywiście w poniedziałek z podsumowaniem tego wyścigu. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pytania dzisiaj dla Was, no to już dałem znać. Gdzie powinien wylądować Charles Leclerc, ewentualnie McLaren, Aston Martin yy, czy Mercedes, czy może Red Bull, bo też się pewnie taka opcja <laughs> pojawi. Drugie pytanie dotyczy Felipe Massy i tego procesu, który rusza. Czy ma szansę wygrania, czy nie? Czy dostanie jakieś pieniądze, czy odzyska mistrzowski tytuł? No nie wiem, też będziemy się temu przyglądać i, i będzie to miało oczywiście dosyć duże znaczenie. I jak sądzicie, jak wypadną te jednostki napędowe? Czy już się czegoś spodziewacie? Sądzicie, że ktoś wypadnie lepiej, że ktoś wypadnie gorzej? Dawajcie znać, trzymajcie się i do zobaczenia w poniedziałek.